Na wyciągnięcie ręki.
Czasami przypadek decyduje o tym, że niektóre osoby cały swój wolny czas angażują w pomoc dla innych ludzi. Maciej Szpakowski w momencie, kiedy jego mama zachorowała, stworzył specjalny serwis internetowy dla kobiet walczących z rakiem piersi. Dziś pomaga mu wielu wolontariuszy.
Ja szukałem miejsca dla mojej mamy. Nie znalazłem, więc postanowiłem założyć swój serwis i tak to się zaczęło.
To był przypadek. Zaczęłam szukać informacji na temat rekonstrukcji po operacji i trafiłam właśnie na to forum. Najpierw podczytywałam jako gość, później się zarejestrowałam i zaczęłam być aktywnym użytkownikiem, a później z kolei znalazłam się w kolegium redakcyjnym.
Na początku było dużo pracy, teraz pomagają mi dziewczyny, które są praktycznie 18 godzin na dobę dostępne w internecie i to one w większości teraz robią tą największą pracę.
Dużo osób szuka takich informacji, jak się można czuć po chemii i my wtedy piszemy, jak w naszym przypadku było. I te osoby też się czują pewniej, bo czasami są przerażone, że coś boli, że jest nie tak, że jest jakaś wysypka.
Ja na przykład jestem 10 lat już po mastektomii, po spotkaniu z rakiem i jestem. Same takie przykłady dużo dobrego dają kobietom, które są na początku.
A jak dużo osób współpracuje już w tej chwili z tym serwisem?
Jak ja to mówię do klubu, 200 codziennie dziewczyn zagląda.
Chciałyśmy pomagać i tyle.
Jak dużo czasu pani spędza przy komputerze, przy tym serwisie?
Wstyd się przyznać, ale bardzo dużo. Z przerwami na sen i posiłki.
No ja jestem niepracująca, więc kiedy się budzę, od razu w komputer i cały dzień co jakiś czas zaglądam, patrzę, czy ktoś nie potrzebuje pomocy, także całe moje życie toczy się wokół forum. Wiele jest rozmów trudnych, bo wiadomo, że na różnych etapach leczenia są osoby, przychodzą do nas takie, które mają postępującą chorobę i te rozmowy są bardzo trudne, bo czasami oczekują wsparcia, pocieszenia, a trudno jest pocieszyć człowieka, jak wiemy, jaki jest jego stan. Czasami bardzo przeżywamy później takie sytuacje.
Czy państwo też pomagają w świecie rzeczywistym, nie tylko wirtualnym?
Tak, teraz już jest taką codziennością, że co roku spotykamy się w Ciechocinku. Część dziewczyn, które są na forum, są już też ochotniczkami dzięki federacji, przeszkolonymi, chodzą do szpitali.
Nasze koleżanki z forum, które idą na operację albo na rekonstrukcję piersi, zawsze mogą liczyć na odwiedziny kogoś, kto mieszka w pobliżu i też podtrzymać za rękę czy dodać otuchy. To bardzo pomaga.
Mamy forumowiczki w Anglii, we Włoszech, w Stanach Zjednoczonych. No najwięcej jest jednak z Polski. Jest bardzo dużo takich osób, bo kluby Amazonek mieszczą się w większości miast polskich, ale właśnie w miastach, a na wsi nie ma takich klubów, gdzie można by pójść i dowiedzieć się czegoś o chorobie. I właśnie w małych miejscowościach wystarczy usiąść do internetu, wstukać www.amazonki.net i już się jest w klubie Amazonek.
Rodzina mnie wspiera. Na początku były tylko kłopoty, że moja klawiatura była za głośna, tak? Że <laughs> przez całą noc tylko klikałem i dubałem. Tak teraz już wszystko jest dobrze.
Nie pracuję, więc mogę częściej zajrzeć. Komputer musi wyjeżdżać z nami na wakacje.
Mnie akurat mąż bardzo wspiera. Widzi, że to mi również pomaga, chociaż ja już jestem 6,5 roku po chorobie, ale nie potrafiłabym już w tej chwili żyć bez moich Amazonek.
Z osobami tworzącymi serwis Amazonki rozmawiała Elżbieta Korczyńska.